Jestem w miejscowości Gorey nad Tamizą. Jest to taka wieś malutka. Przyjechałem tutaj zobaczyć, jak mieszkał George Michael w domu. Dużo ludzi. Korki są spore. Nam się udało wjechać w taką małą szczelinę. Bardzo malownicza wieś. Fajne budynki, spokój. Tu za dużo ludzi nie ma, nie chodzi.
Well,
Więc tutaj zbliżamy się do domu. Ten dom jest po prawej stronie, jest multum ludzi. O, tutaj jest Tamiza i wejście z tej Tamizy dochodzi do domu George'a Michaela. Tak tutaj widać, o, tam jest, wpływała mu woda pod sam dom. Z dala widzimy oświetlone światełka. To jest jego dom. Te jelonki. Przepięknie, naprawdę.
Idziemy tu. Tu idziemy. Tu. Tu idziemy. Powiedz tak.
Ludzi bardzo dużo płaczą. Tędy chodził do kościółka swojego tutaj. Zawsze w Nowy Rok
They can't get her off, can they? Sorry.
tutaj szedł. W sumie parę kroków miał. Widać duże przejęcie u ludzi. Smutni, niektórzy płaczą. To są ławy, w których siedział George Michael na mszy w Nowym Roku. O tutaj w, tej pier- w tym pierwszym rzędzie siedział. Thank you for your music. Ładnie. Nawet fortepian mają. Tu miał spokój. Teraz zrozumiałem, dlaczego nie chciał mieszkać w Londynie. Tam by nie miał spokoju. A on miał dużo problemów w życiu i przypuszczam, że to było mu potrzebne. Z dala od ludzi, nie patrzeć na twarzy, na twarze ludzi. Piękny domek, stary. Nie jeden milioner w Polsce by za darmo nie chciał tu mieszkać, ale to naprawdę ma w sobie ciepło. Tutaj są drzwi do ogrodu. Spróbujemy zobaczyć coś. Może nam się uda kawałek ogródka zobaczyć. Taki żywopłot jest tutaj.
Czyli miał taki ogród porośnięty. Dużo lampek w ogrodzie. To i tak już są pogaszone.
Every time say.
Słychać i pole. A. O, tam miał piękny widok. Ta góra, rzeka. Pięknie.
Yeah.
You were telling the story about eels. Where, where do we go to see?
About eels. Um, the pub, the pub is over the road, over the bridge, and on the right-hand side.
Focus. All right, go on then. Let's go and have a little shifty. You've come all the way here again for us.
Ta choina, którą nie wiem, czy będzie widać, i te światełka, to jest właśnie jego dom. I tutaj jest tył jego z wyjściem na, na rzekę. Powoli będę wyjeżdżał z tej miejscowości. Jest dokładnie dwa dni od śmierci George'a Michaela. Myślę, że tu jeszcze lata, lata albo dziesiątki lat będą przyjeżdżać ludzie w poszukiwanie, w poszukiwaniu jego duszy artystycznej. Tak bym to ujął.